Kwestia późniejszego odchodzenia na emeryturę kobiet w Polsce, czyli w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat, nieustająco budzi daleko idące echa. I tu cali w zieleni, bababam, wchodzą chłopi z P S L-u, którzy chcą ulżyć kobietom. P S L zaproponowało, żeby kobiety mające dzieci przechodziły na emeryturę wcześniej. Tak, mamy emeryturę pomostową, P S L proponuje emeryturę porodową. Im więcej dzieci ma kobieta, tym wcześniej odchodzi na emeryturę. I tak, matka mająca jedno dziecko przechodziłaby na emeryturę o trzy lata wcześniej w wieku lat sześćdziesięciu czterech. Kobieta mająca dwójkę w wieku sześćdziesiąt jeden, trójkę pięćdziesiąt osiem i tak dalej, i tak dalej. Kobieta mająca dziesięcioro dzieci staje się emerytką trzydzieści lat wcześniej, czyli w wieku trzydziestu siedmiu lat. Kobieta, która urodzi dwadzieścioro dzieci, mogłaby pójść na emeryturę już w wieku siedmiu lat. Tak. Natomiast kobieta, która urodzi dwadzieścioro trojoro, dwadzieścia trojo, dwadzieścia trojoro dzieci, może się w ogóle nie urodzić. No, miałaby taką opcję i, i by miała luz przez całe życie, nie musiałaby w ogóle przechodzić na emeryturę. No dobrze, ale w dobie równości płci, nawet tych różnych, czy nie byłoby słuszne, by mężczyzna, który spłodzi odpowiednią ilość dzieci, też miał prawo odejść wcześniej na emeryturę? O? To pytanie pozostaje na razie bez odpowiedzi, ale może odpowiedź wkrótce padnie. Ktoś będzie chciał P S L przebić. No, poczekajmy teraz na ruch Palikota.